Stań przed lustrem. Otwórz aplikację. Aplikacja jest intuicyjna i poprowadzi Twoje działania. Naciśnij przycisk Rozpocznij skanowanie i postępuj zgodnie z instrukcjami. Wyjmij aliniery. Wyłącz wyciszenie telefonu i postępuj zgodnie z instrukcjami wyświetlanymi na ekranie. Umieszcz telefon w uchwycie telefonu. Włóż rurkę retraktora policzkowego do uchwytu telefonu. Gdy uchwyt telefonu zostanie odpowiednio przymocowany do retraktora, usłyszysz kliknięcie. Trzymaj urządzenie ScanBox z jedną ręką na telefonie, a drugą na rurce. Włóż najpierw jedną stronę, a potem drugą. Zęby i dziąsła powinny być całkowicie widoczne, bez powodowania dyskomfortu. Upewnij się, że zęby znajdują się w centrum ekranu aparatu. W przeciwnym wypadku koniecznie może być dostosowanie pozycji telefonu przez przesunięcie go do poziomu lub użycie przycisku dostosowania do regulacji pionowej. W trakcie skanowania instrukcje dźwiękowe opisują kolejne kroki. Do dzieła! W tym etapie zagryź tylne zęby i trzymaj zęby razem. Kliknij dwukrotnie ekran, aby rozpocząć skanowanie. Zacznij ruszać głową, gdy tylko aparat wyda dźwięk. Przesuń urządzenie ScanBox w jedną stronę. Teraz przesuń urządzenie ScanBox w drugą stronę. Upewnij się, że przesuwasz urządzenie ScanBox w tempie ruchu paska postępu. Wykonaj skan całkowicie do boku, upewniając się, że tylne zęby są dobrze widoczne. Jeśli to łatwiejsze, możesz obrócić głowę lekko w przeciwną stronę. Wróć do środka. Jeśli musisz uruchomić ponownie bieżący krok, po prostu naciśnij przycisk Uruchom ponownie. W tym następnym kroku musisz trzymać zęby lekko rozchylone i wykonać skan od boku do boku. Kliknij dwukrotnie, aby kontynuować. Otwórz usta tylko tyle, aby między zębami mieścił się język. W tym następnym kroku musisz otworzyć usta szeroko i wykonać skan w górę i w dół. Kliknij dwukrotnie, aby kontynuować. Przechyl urządzenie ScanBox w górę. Przechyl całkowicie w górę, aż widoczna będzie cała powierzchnia gryząca zębów. Jeśli to łatwiejsze, możesz przechylić głowę lekko w przeciwną stronę. Teraz przechyl urządzenie ScanBox w dół. Wróć do przodu. Włóż aliniery.
W tym następnym kroku musisz trzymać zęby lekko rozchylone i wykonać skan od boku do boku. Kliknij dwukrotnie, aby kontynuować. Wyjmij rurkę retraktora policzkowego z ust i z uchwytu telefonu, trzymając uchwyt telefonu w odpowiednim miejscu i pociągając rurkę retraktora policzkowego do przodu. Poświęć trochę czasu na przyjrzenie się zdjęciom. Jeśli zdjęcia nie są zgodne z instrukcjami wyświetlanymi na ekranie, możesz je wykonać ponownie. Po zatwierdzeniu wszystkich zdjęć możesz wysłać skan. Gotowe! Teraz spróbuj wykonać pierwszy samodzielny skan.